Uważa pan, że w przeciągu najbliższych 10 lat, zakładając, że pan Sławomir zostanie prezydentem, a potem będziecie mieli te 15-16% do parlamentu, jesteście w stanie sprawić, aby Polska była w miarę atrakcyjnym miejscem do życia na tle Europy, żeby na przykład jak prezydent Zełenski nie proponował takich absurdalnych pomysłów jak robienie tych pomników UPA i żołnierzy?
Nie no, proponować mogą różni ludzie różne dziwne rzeczy. Natomiast ja myślę, że Polska ma potencjał do tego, żeby stać się atrakcyjnym krajem. Już w tej chwili pewne atuty ma, no, na przykład takie, że nie naspraszała sobie różnych dziwnych, egzotycznych gości w takiej ilości, która by powodowała duże niepokoje społeczne i zmiany cywilizacyjne. I z tego punktu widzenia jest oazą takiej normalności, takiej starej Europy, która na zachodzie zupełnie została, ten duch został zatracony przez to całe multikulti, tak? No to ludzie już w tej chwili patrząc na Polskę mówią, wow, ale tu jest, ja to pamiętam z dzieciństwa ze swojego kraju, nie? I być może, gdybyśmy jeszcze dodatkowo przestali być chorym człowiekiem Europy pod względem gospodarczym, zadłużonym i przeregulowanym, to moglibyśmy być też miejscem pielgrzymek, przeprowadzek ludzi z zachodniej Europy. I to jest dużo lepszy kierunek migracji niż zapraszanie sobie właśnie naszych kolorowych lekarzy czy tam inżynierów z zamorza, prawda, śródziemnego. Więc myślę, że Polska w perspektywie no, naprawdę tych 10 lat to spokojnie mogłaby być miejscem, do którego będą przyjeżdżali zniechęceni Niemcy, Brytyjczycy, nie wiem, Szwedzi, prawda, jako do bezpiecznego, stabilnego i dobrze rozwijającego się kraju. No, z naszą demografią to tak czy inaczej no, potrzebujemy napływu jakiejś świeżej krwi, ale myślę, że dużo lepiej, jeśli to będą właśnie ludzie przybywający z zachodniej Europy niż z dalekiego wschodu czy tam dalekiego południa.